System jednopilnikowy kontra systemy wielopilnikowe. Co jest lepsze? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, chciałem Wam powiedzieć, że fizyki nie da się oszukać. Jeżeli poprosiłbym Was o teoretycznie bardzo proste zadanie. Chciałbym złamać taki kawałek drucika. Myślę, że spora część z Was powiedziałaby: powyginaj go. A druga grupa powiedziałaby: złap w palce, a resztą drucika zacznij kręcić. Jeden i drugi sposób jest genialny w swojej prostocie. Należy się zastanowić, czy występuje on również w kanałach. Owszem, występuje i to z bardzo dużą prędkością. Jeżeli wprowadzimy pilnik w krzywiznę i pilnik ten będzie w ruchu, przy czym większość systemów, które używamy, kręci się z prędkością od 300 do 500 obrotów na minutę, co daje od 6 do 8 obrotów na sekundę. Czyli tak na dobrą sprawę nasz pilnik jest zginany i rozciągany od 6 do 8 razy na sekundę, co wydaje mi się dość dużą prędkością. Oczywiście nikt z nas nie wkłada pilnika w jedno miejsce kanału na określoną długość i nie czeka 30, 60, 90 sekund, aż ten pilnik się złamie. Natomiast pamiętajmy o tym, że praca w krzywiźnie, nawet jeżeli pilnik posuwa się w górę i w dół, co zmniejsza ryzyko jego złamania bez wątpienia, to dalej obciążenie, które ten pilnik już dostał, jest bardzo duże. Drugim istotnym elementem, o którym musimy sobie powiedzieć, to jest przynajmniej ogólna budowa pilników. Chciałem poruszać tutaj trzy główne cechy. Po pierwsze, przekrój poprzeczny pilnika, z którym mamy do czynienia. Po drugie, jego taper, a po trzecie, materiał, z którego został wykonany. Jeżeli mówimy o pilnikach, które mają być najbardziej efektywne, to w mojej ocenie są to wszystkiego rodzaju pilniki typu S, czyli przekrój poprzeczny pilnika ma kształt litery S albo dwóch złączonych ze sobą pilników Hedströma. Oczywiście wielu producentów ma swoje sposoby na konstrukcję pilników. Jest bardzo wiele zmiennych.
To, co jest najistotniejsze w przekroju poprzecznym, to rdzeń pilnika oraz krawędzie tnące. Im rdzeń pilnika jest grubszy, tym pilnik będzie mniej elastyczny. Im mamy więcej miejsca, większe krawędzie tnące, a rdzeń mniejszy, z jednej strony pilnik będzie trochę mniej odporny na ukręcenie, jednocześnie będzie bardziej fleksyjny i bardziej dynamiczny. Nie ma tutaj jednej dobrej odpowiedzi, który pilnik jest lepszy, który pilnik jest gorszy. Musicie wybrać to świadomie, znając plusy i minusy danego pilnika, jego przekroju poprzecznego oraz dobrać go do swojego stylu pracy. Dla mnie, jak wspomniałem, najbardziej efektywnym jest pilnik o przekroju S. Następny aspekt to taper. Taper, czyli stożkowatość. Jeżeli miałbym podać matematyczną definicję, to jest to przyrost grubości na każdy milimetr długości pilnika. Przyrost grubości podany w setnych częściach milimetra. Czyli taper 4 to jest 4 setne milimetra grubości na każdy milimetr długości pilnika. Tak samo taper 6 to jest 6 setnych milimetra. Co wynika z tapera? Z jednej strony wzrost tapera gwarantuje wzrost sztywności pilnika, co niektórzy mogliby określić jako wadę. W mojej ocenie nie jest to wada, jest to cecha pilnika. Cecha, która wpływa z jednej strony na wzrost sztywności, czyli mniejszą fleksyjność, ale z drugiej strony na wzrost możliwości czy efektywności skrawania i ruchów szczotkujących. To jest bardzo dobry aspekt, jeżeli chodzi na przykład o tak zwany preflaring, czyli intencjonalną transportację krzywizny koronowej na stronę odfurkacyjną. Ostatni aspekt, o którym musimy pamiętać, to materiał, z którego został wykonany pilnik. Do tej pory większość pilników miała kolor srebrny i była, jak to określamy, z klasycznego stopu NiTi. Mniej więcej 10 lat temu zaczęły się prace nad modyfikacjami tego stopu i zwiększaniem komponenty martenzytowej, czyli takiego pilnika bardziej plastycznego. Pojawiały się pilniki w kolorach złotych, brązowych, a obecnie najwięcej pojawia się pilników w kolorze niebieskim.
Część osób mówi, że nie ma to większego związku z właściwościami, jednocześnie jednak kolor pilnika wskazuje w pewnym stopniu na proces jego produkcji i częściowo na właściwości, które go będą charakteryzowały. W mojej ocenie pilnik najbardziej dynamiczny to będzie pilnik niebieski. Będzie to też pilnik, który bardzo często ma zwiększone właściwości nie tylko fleksyjne, ale zwiększone właściwości wytrzymałości, w związku z czym jest pilnikiem bardziej bezpiecznym. Mamy dwa w jednym, efektywność z bezpieczeństwem. Do mnie to przemawia. W związku z czym odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jeden pilnik, czy wiele. Zasadniczo w mojej ocenie systemy im mniej pilnikowe, tym lepiej. Dlaczego? Tak jak wspomniałem, produkcja pilników, dobór odpowiedniego pilnika, jego przekroju materiału umożliwia nam bardzo efektywne wykorzystanie jednego pilnika do wielu etapów leczenia. Jednocześnie musimy pamiętać o tym, że nadal pewne pilniki są przystosowane właśnie do pewnych etapów. W naszych zestawach, czy w zestawach dostępnych dla nas do leczenia są na przykład takie pilniki jak Orifice Opener, czyli pilniki specjalnie wykreowane do opracowania ujścia kanału. Są wspomniane wcześniej pilniki do glide pathu, czy pilniki do tak zwanej apical preparation, czyli pilniki, które będą miały większy rozmiar i większe ISO na wierzchołku, po to, żeby opracować właśnie głównie tę okolicę okołowierzchołkową. Jakie będą plusy, jakie będą minusy wykorzystania wszystkich tych systemów? Musimy sobie zdawać sprawę z dwóch rzeczy. Po pierwsze, fizyki nie da się oszukać. To znaczy, jeżeli będziemy używali systemu jednopilnikowego, to ten pilnik przejmie na siebie całe obciążenie wynikające ze wszystkich etapów pracy. Jeżeli to obciążenie rozłożymy na 2, 3, 4 bądź 5 pilników, każdy z tych pilników będzie przyjmował mniejsze obciążenie. Co za tym idzie? Ryzyko złamania pilnika w systemie wielopilnikowym jest poniekąd mniejsze. Dlatego, że każde zużycie poszczególnego pilnika jest mniejsze. Z drugiej strony Można powiedzieć, że ok, zużycie pilnika w systemie jednopilnikowym będzie większe, ale mogę w tym samym momencie, czy w tej samej cenie kupić 4 takie same pilniki. Zatem kiedy wybrać system jedno, a kiedy wybrać system wielopilnikowy? Moim zdaniem to wszystko leży w Waszych rękach. Ja preferuję do leczenia pierwotnego systemy jednopilnikowe, ponieważ w zdecydowanej większości przypadków pozwalają na odpowiednie przygotowanie kanałów do procedury płukania. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że w leczeniu ponownym bardzo często trzeba skorzystać z większej ilości pilników, ponieważ opracowanie musi być większe. Do leczenia pierwotnego nie wybrałbym systemu wielopilnikowego, dlatego że w mojej ocenie jest to strata czasu na wymianę narzędzi w kątnicy, na wielokrotne używanie endometru, czy na pilnowanie długości roboczej na wielu pilnikach. W mojej ocenie można to wyeliminować, korzystając właśnie z właściwości nowych technologicznie pilników typu S w kolorze niebieskim. Podsumowując, dowiedzieliście się, że fizyki nie da się oszukać i tak samo jak chcemy złamać drucik w naszych rękach, tak samo może on się złamać w kanale. Wiemy też, jakie są główne cechy pilników. Przekrój poprzeczny, taper oraz materiał, z którego są zrobione. Wiemy, jak można wybierać pomiędzy systemami jednopilnikowymi a systemami wielopilnikowymi, kiedy należy je wykorzystać, jakie mają wady, jakie mają zalety.
Finalnie to, czy użyjecie jednego pilnika do opracowania większości swoich kanałów, czy wybierzecie sekwencję, będzie to zależało głównie od charakteru i sposobu Waszej pracy i od Waszych upodobań. I to super. Pamiętajcie tylko, żeby zrobić to świadomie, tak abyście mogli jak najbardziej efektywnie wykorzystać pilniki, których używacie. Nie zapomnijcie też subskrybować kanału i do zobaczenia w następnych filmach.